Ksiądz kardynał Kozłowiecki mówił przede wszystkim o tym, że jeżeli historia ma służyć człowiekowi, to musi w niej zagościć przebaczenie. I to, o czym mówiła siostra Oktawia, to było właśnie jego dzieło. Umiał przebaczać, uczył tego innych i zadziwiał po prostu tą swoją otwartością do tego, aby wciąż przebaczać. W związku z tym dzisiejsza obecność właśnie byłych więźniów jest tego dowodem, że włączyli się w nurt życia, czyli musieli wybaczyć po prostu tym wszystkim, którzy tak bardzo skrzywdzili ich jako ludzi kiedyś w historii. I dziękuję za tę dzisiejszą obecność, bo to potwierdza tę ideę księdza Kozłowieckiego właśnie porozumienia, bycia ponad podziałami, porozumienia bez granic. Chciałabym prosić o zabranie głosu gościa, który jest nam z Podkarpacia szczególnie bliski, pana marszałka Sejmiku, ponieważ ksiądz Kozłowiecki i jego rodzina pochodzą z Podkarpacia, z Huty Krzeszowskiej, Majdan Królewski, Kolbuszowa. To są te miejsca, które są związane właśnie z księdzem kardynałem Kozłowieckim. Bardzo proszę, panie marszałku, pan Mirosław Taranko.
Szanowni Państwo, czcigodne osoby życia duchownego, Szanowni Państwo parlamentarzyści, organizatorzy tej wystawy, myślę, że jest to wyjątkowy moment rzeczywiście, bo stojąc tutaj i patrząc w tej chwili na tą wystawę i obecność Państwa, wydaje się, że oblicze Sejmu zmienia troszeczkę swój stereotypowy pogląd. Czemu służy Sejm? Niejednokrotnie widzimy w Sejmie spory polityczne, a dzisiaj tutaj w tym miejscu staramy się docenić osobę, człowieka, wielką osobowość, wielki autorytet. Na co dzień niejednokrotnie zadajemy sobie pytanie, gdzie poszukiwać tych autorytetów, gdzie poszukiwać wzorców. Więc tu jest odpowiedź na to pytanie. Człowiek pochodzący z naszej ziemi. Dlatego w tym momencie chciałbym wyrazić swoją dumę, że Huta Komorowska to Podkarpacie, bo niejednokrotnie szukamy bohaterów gdzieś bardzo daleko, a oni pochodzą z naszej ziemi. Więc to są, to powinny być wzorce do naśladowania, dlatego cenne jest to, iż właśnie młodzież jest obecna tutaj i widzi, jaki świat nabiera wymiar. Ten człowiek z Huty Komorowskiej zrobił wielkie dzieło w Zambii, co jest dostrzeżone. Może czasami czujemy wyrzuty sumienia, że nie jest tak dostrzegane u nas, ale staramy się, przynajmniej na Podkarpaciu, poprzez upamiętnienie tego miejsca, gdzie urodził się, utworzenie muzeum godziwego dla tej osoby, dla tej postaci. Dlatego jeszcze raz pragnę wyrazić głęboką wdzięczność dla organizatorów i wielką dumę, że ksiądz kardynał Adam Kozłowiecki pochodził z Podkarpacia. Dziękuję serdecznie.
Oczywiście z Huty Komorowskiej, wiem dlaczego takie poruszenie było, to się przejęzyczyłam, bardzo przepraszam. Chciałabym prosić jeszcze jedną osobę o zabranie głosu i później już dokonamy uroczystego otwarcia wystawy, księdza doktora Stanisława Cieślaka, ojca ze Zgromadzenia Jezuitów. Bardzo proszę.
Szanowna Pani Poseł, Szanowni Panowie Posłowie, Szanowny Panie Ambasadorze, Szanowni Państwo. Cieszę się bardzo, że w imieniu mojego zakonu mogę tutaj reprezentować właśnie jezuitów, do których ksiądz kardynał Kozłowiecki należał całym sercem. Wprawdzie, kiedy przybył do Zambii, stał się księdzem diecezjalnym, praktycznie pracował na misji, to jednak nigdy nie stracił tej cechy jezuickości. Życie kardynała Kozłowieckiego jest bardzo długie, nadaje się na bardzo szczegółowy film, w którym jest miejsce na wiele akcji, zwrotów akcji, ciekawych spotkań. Jest miejsce też na humor, radość, ale również na cierpienia i łzy, przez które przeszedł. Należał do jednych z wybitnych rodzin ziemiańskich i rodziny, która zasłużyła się na polu walk o niepodległość ojczyzny w dziewiętnastym wieku. Jego przodkowie uczestniczyli w powstaniu styczniowym, listopadowym. Jeden z Kozłowieckich był nawet komendantem twierdzy Kamień Podolski. Kardynał Kozłowiecki przeszedł przez różne swoje okresy życia. One były związane z Polską na początku. Studiował między innymi u jezuitów w słynnym zakładzie naukowo-wychowawczym w Chorowie, ale kiedy ojciec spostrzegł się, że syn nosi się zamiarem wstąpienia do jezuitów, wówczas przesunął go do Kolegium Marii Magdaleny do Poznania. Mimo to syn zrealizował swoje marzenia, stał się jezuitą. Ojciec zrozumiał to dopiero po kilku latach i stwierdził, że jeżeli jezuici nie zrobią go generałem, to będzie z nimi kiepsko. Oczywiście to by źle świadczyło o jezuitach. Po prostu ojciec wyczuł, że syn ma duże możliwości, nie tylko intelektualne, ale również organizacyjne. Zwrotem w jego życiu był rzeczywiście jedenastego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Wtedy został aresztowany w Krakowie, przewieziony wraz z innymi jezuitami na gestapo do więzienia Montelupich. Później był obóz pracy w Śniczu, następnie w, w czerwcu czterdziestego roku obóz koncentracyjny w Auschwitz. Kardynał Kozłowiecki był jednym z pierwszych transportów, który przybył właśnie do Auschwitz. Był kierowniczym tego obozu zagłady, oczywiście pod kierunkiem hitlerowców. Później w grudniu czterdziestego roku został przetransportowany do Dachau koło Monachium i tam praktycznie spędził resztę swojej, swojego obozowego życia, aż do uwolnienia przez Amerykanów dwudziestego dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku.
Uważał, że spotkał go wielki dar, dar ze strony Pana Boga, mianowicie ocalił życie w tym wypadku. I uważał, że powinien w ramach wdzięczności coś zrobić. Dlatego też nie odmówił prośbie przełożonych, którzy prosili go, aby udał się na misję. Udał się na misję i właśnie tam spędził pracowicie sześćdziesiąt jeden lat życia. Był pierwszym biskupem i arcybiskupem Lusaki. Później, pod koniec swego życia, Jan Paweł drugi uczynił go także kardynałem dla swoich wielkich zasług. Kardynał Kozłowiecki jest człowiekiem, który posiadał serce bez granic. Był człowiekiem, który przechodził poza granice, przekraczał te granice, wyciągał dłoń do każdego człowieka. Urodził się wprawdzie jeszcze pod zaborem w ramach monarchii austro-węgierskiej, ale ostatnie lata życia mógł się żyć wolną i niepodległą ojczyzną. Nie chcę przedłużać mojego wystąpienia, ponieważ jeszcze nawiążę do jego postaci w referacie, ale można także powiedzieć w tym miejscu, że był rzeczywiście ambasadorem polskości. I to w sensie jak najbardziej pozytywnym i dobrym. Nie był to człowiek o ciasnym umyśle, ale właśnie o otwartym i tym wielkim sercu, które potrafiło objąć każdego człowieka. Niewątpliwie te doświadczenia obozowe stanowią klucz do zrozumienia tej postaci, jego życzliwości, dobroci i niebywałego humoru, który potrafił zarażać całe swoje otoczenie. Dziękuję bardzo.
Teraz poproszę o uroczyste otwarcie wystawy Dodsona, posła Dodsona i pana wiceprezesa Fundacji Bogdana Romaniuka. Bardzo proszę.
Może zanim otworzymy, chciałbym skorzystać z okazji, aby serdecznie przywitać tutaj osobiście pan ambasador Robin Barnett, ambasador Wielkiej Brytanii w Polsce, oraz pan ambasador Shadrach Tekane, ambasador R P A w Polsce. Cieszymy się, że um, Państwa są tutaj z nami. W imieniu Parlamentarny Zespół do Spraw Afryki bardzo się cieszę, że ta wystawa może się tutaj się odbyć. I myślę, że to jest piękne, że Polacy wysyłają swoje dzieci do Afryce, a Afryka wysyła swoje dzieci do Polski. A więc to jest fantastyczne, bardzo się cieszę i celem Parlamentarnego Zespołu do Spraw Afryki właśnie jest polepszenie współpracy między Polską i Afryką. W imieniu zespołu chciałbym ogłosić wraz z wiceprezesem fundacji, że wystawa jest otwarta i zapraszamy do, do odwiedzenia. Dziękuję.
Szanowni Państwo, jeszcze pozwolę sobie w imieniu Fundacji Kardynała Kozłowieckiego na ręce Pani Poseł serdecznie podziękować w imieniu Fundacji, w imieniu dzieci z Majdanu Królewskiego, wszystkich tutaj, myślę, zgromadzonych, że, że mogliśmy e, uczestniczyć w tym otwarciu tej, tej wystawy. Do kwiatów, Szanowni Państwo, dołączymy jeszcze taki medal okolicznościowy upamiętniający setną rocznicę kardynała Kozłowieckiego. Na awersie jest postać kardynała Kozłowieckiego, a na rewersie zaprezentuję, mamy katedrę Lusaki w Zambii, gdzie kardynał Kozłowiecki został pochowany na własne życzenie. Także pani poseł, na pani ręce dla całego zespołu parlamentarnego do spraw Afryki serdecznie bardzo dziękujemy. Proszę o brawa.
Dziękuję bardzo. Zapraszamy do zwiedzania i zapraszamy Państwa również, wszystkich, którzy przybyli na wystawę, do sali dwieście siedemnaście w Senacie, gdzie odbędzie się dalsza część e, właściwie spotkania poświęcona księdzu kardynałowi Kozłowieckiemu. Dziękuję bardzo.